Jak zwykle witam Was bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. Mamy wrzesień, mamy jesień, moi drodzy, i nie bez celu nagrywam wstęp właśnie w tym miejscu, ponieważ spójrzcie, jak wygląda, w jakie piękne barwy przybrał się mój winobluszcz. To znak, że rzeczywiście jesień przyszła i nie mamy innego wyjścia. Musimy z tym żyć. Dzisiaj pokażę Wam, jakie prace wykonałam we wrześniu lub planuję jeszcze wykonać. A wiadomo, że takich prac jest sporo w tym miesiącu i każdy ogrodnik z całą pewnością przyzna mi rację. Zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. Zaczniemy sobie od róż. Róże zakończyły swoje drugie, a nawet trzecie kwitnienie, w związku z czym, jak sami widzicie, one mają tutaj takie duże, długie pędy. I co z nimi robić? Czy przycinać, czy zostawiać na zimę i przycinać dopiero wiosną? Ja te pędy będę przycinać teraz, ponieważ w zimie, jak będą wiatry, jak będzie śnieg, one się będą tak strasznie majtać i mogą się połamać, więc nie chcę ryzykować i te pędy przytnę sobie w tym momencie. Nie będę ich ścinać nisko, ale zetnę je w ten sposób, żeby nie narazić tej róży na uszkodzenia zimowe czy w przypadku jakiegoś dużego wiatru. Więc tu mamy przekwitniętą różyczkę i przycinam ją tak, o, mniej więcej w tym miejscu, żeby ona była, żeby się czuła bezpiecznie. I tutaj również. Tutaj w środku, w kółeczku mam różę pnącą, która wypuściła niesamowicie bujne odrosty, więc te odrosty, takie długie, to są tegoroczne przyrosty, będę musiała je zabezpieczyć i przywiązać. Gdybym miała Wam polecić różę, taką różę, którą bardzo lubię i która jest najdłużej kwitnącą różą. Wiadomo, róż mamy sporo, które kwitną dosyć długo, ale ta róża kwitnie od czerwca do tego momentu i jeszcze zawiązuje pąki kwiatowe. Jeszcze będzie kwitła. Więc mamy czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik.
5 miesięcy nieustannego kwitnienia. Cały czas. Przekwita, usuwam pąki, usuwam tutaj, ogławiam ją i ta róża kwitnie mi do listopada, do przymrozków. Także róża Bonika number one, polecam serdecznie. Moją boniczkę również przytnę, bo tutaj wypuściła strasznie długi pęd, ale ten pęd nie ma pąków kwiatowych, więc również ją przytnę. Wiosną te róże będę ciąć bardzo nisko, zetnę ją o połowę. Zauważyłam, że im niżej tnę moje róże, to one tym bujniej rosną, tym piękniej kwitną. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam powiedzieć na temat róż, to sadzenie róż. Teraz jest bardzo odpowiedni czas, żebyśmy sadzili róże z gołymi korzeniami. Patrząc w kalendarz ogrodnika, takie najlepsze dni na sadzenie róż, na przesadzanie w ogóle kwiatów, bylin czy dzielenie, to jest koniec września i początek października. Nigdy nie zwracałam uwagi na fazy księżyca, ale od jakiegoś czasu staram się właśnie działać zgodnie z kalendarzem ogrodnika, więc koniec września, początek października jest to doskonały czas na to, żebyśmy sadzili nasze roślinki, dzielili byliny, bo wrzesień to też super czas na dzielenie bylin i przesadzanie ich w inne miejsce. Wrzesień to też idealny czas na to, żebyśmy nawieźli nasz trawnik. Ja zrobiłam to jakieś 2 tygodnie temu i od razu widzę różnicę. Oczywiście chwasty mam, chwastami zajmę się na wiosnę, dwuliściennymi, ale trawka się zagęściła, zazieleniła, jest piękna. Oczywiście trawnik nawozimy nawozem jesiennym, podobnie jak roślinki ozdobne. Też stosujemy już nawozy jesienne. A teraz bierzemy się do pracy takiej solidnej, czyli będziemy przycinać brzegi trawnika. Sprzęt, zobaczcie, mam taki półksiężyc. Jest to super narzędzie, odkryłam go jakieś 2 lata temu. Świetnie przycina mi brzegi trawnika. Jeżeli zrobię to teraz, wiosną będę miała mniej pracy, bo wiadomo jak to wiosną. Jest kumulacja i brzegi przytnę sobie teraz. Spójrzcie, jak fajnie się to robi. A jest jeszcze wilgotna ziemia, po deszczu mamy, więc idealny czas na przycinanie trawnika. Kiedy przycinam sobie brzegi trawnika, oczywiście zawsze staję z dalszej perspektywy potem i oceniam sobie, czy pasuje mi, czy łuk, który zrobiłam, jest odpowiedni, bo muszę Wam powiedzieć, że ja nienawidzę rabat, które są takie symetryczne, czyli są takie proste i mają kształt kwadratu prostokąta. Uwielbiam łuki. Te łuki to jest moja jakaś taka, nie wiem, <laughs> nigdy nie robię rabat w formie Takich formalnych, takich prostych, takich pod sznurek, tylko zawsze robię sobie właśnie takie łuki. I widzę, że tutaj jest wszystko ok. Aha. Kaczki też mówią, że wszystko jest ok. I tak krok po kroku będę sobie przycinać moje kolejne brzegi trawnika. Muszę wykorzystać ten czas, kiedy ziemia jest mokra, wilgotna, bo wtedy robi się to idealnie. Moi drodzy, powiedzcie mi, czy ktoś z Was lubi pielić rabaty? Obawiam się, że ani jedna łapka w górę się nie pojawi. Nienawidzimy tego, prawda? No ja również nie przepadam za pieleniem, chociaż czasem mnie relaksuje, przyznaję, jak zrobi się tak ładnie i przejrzyście. Czasem to dobrze na mnie działa, ale odkryłam taką rzecz, która troszeczkę pomaga mi w redukcji lub ograniczeniu chwastów w ogrodzie. To jest mój patent. Uwaga, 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 zdradzamy nasz patent. Pod tą trawką skoszoną znajduje się karton. I na dużych powierzchniach w moim ogrodzie, wiadomo, między kwiatuszkami jakimiś drobnymi, no nie będziemy wykładać tych kartonów. Ale jeśli mamy jakąś większą, tak, siądź, tak, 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 usiądź sobie. Ale jeśli mamy jakąś większą powierzchnię, to wtedy możemy spokojnie wyłożyć je kartonem. Zobaczcie, ja sobie tutaj położyłam, oczywiście karton musi być, nie może być obklejony żadnymi taśmami, żadnymi plastikowymi elementami, musi to być czysty karton, więc wykładam kartony, wysypuję na kartony trawę skoszoną i na tą skoszoną trawę wysypuję zrębki. Dobrze jest to zrobić jesienią, właśnie teraz, ponieważ to na wiosnę te zrębki troszeczkę się rozłożą i nie dosyć, że chwasty nam nie będą rosły, to jeszcze nasze rabaty, ziemia na rabatach stanie się pulchna i po 2 latach zauważyłam, że to jest rewelacyjny sposób na poprawę jakości ziemi. Naprawdę świetny patent, świetna sprawa, polecam Wam go. I właśnie teraz proponowałabym, żebyście sobie to zrobili jesienią, czyli kartony, trawa, zrębki i mamy mniej chwastów dzięki temu w ogrodzie. Jeżeli nie wysialiście jeszcze Waszych roślin dwuletnich lub roślin, które są odporne na przemarzanie, musicie to zrobić już w tym momencie. To jest ostatni dzwonek, naprawdę. Mamy praktycznie końcówkę września, więc jest szansa, że te roślinki jeszcze się przyjmą. Jeżeli będzie jesień ciepła, To rośliny typu naparstnice, typu wieczornik damski, orlaja, jeszcze nam się przyjmią. Dlatego już w tym momencie ostatni dzwonek na wysiewanie roślin dwuletnich. Tadam, tadam, cóż my tutaj mamy? Co tu do mnie dzisiaj przyszło? Przyszły do mnie, proszę bardzo, cebulki tulipanów, a więc wrzesień to również idealny czas, doskonały czas na to, żebyśmy zaczynali naszą przygodę z tulipanami. Cebulki są przepiękne, powiedziałabym nawet idealne. Czekaj, Kiara, zobaczymy, czy są idealne. No, powiedziałabym, że cebulka idealna. Powinna tak wyglądać. Może ta skórka, która tutaj troszeczkę się łuszczy, nie powinna tak się łuszczyć, ale są bardzo ładne. Tulipany, które zamówiłam w tej paczuszce, to tulipanek Angelique. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie tulipan Angelique, Angelique. Różowe, piękne, pełne tulipany. Więc we wrześniu zaczynamy sadzić tulipany. Wrzesień, październik. Będziemy się zajmować tulipanami. Pokażę Wam w którymś z kolejnych odcinków, jak obsadzam donice też tulipanami. Zrobiłam to w zeszłym roku, świetnie mi się sprawdziło. Tulipany kwitły mi bardzo pięknie w donicach. Pokażę Wam, jak to robić. Muszę Wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, którą można zrobić we wrześniu. Ja jestem bardzo dumna z tego powodu, że w jesieni w zeszłym roku założyłam kompostownik. Profesjonalny kompostownik składający się z 3 komór, tak jak być powinno. Wrzesień to również jest dobry czas na to, żeby tworzyć nową pryzmę kompostową. Mamy trawę skoszoną, mamy już troszeczkę suchych liści, mamy wiadomo naszych troszeczkę odpadów kuchennych, więc jest to dobry czas. Również mamy przede wszystkim, jeśli mamy warzywniki, dużo roślin zielonych, typu, nie wiem, już przekwitnięte cukinie, pomidory, liście buraczków, więc możemy to idealnie wykorzystać na założenie nowej pryzmy. Zachęcam Was, żeby we wrześniu również właśnie pobawić się w produkcję własnego kompostu. Tegoroczne lato było cudowne, jeśli chodzi o kwitnienie naszych roślin. Jak widzicie tutaj za mną zresztą, jeszcze mnóstwo roślinek sobie kwitnie.
Róża Angelina zawiązała tutaj mnóstwo pączków, więc mam nadzieję, że przymrozki nie przyjdą i ona jeszcze dalej będzie kwitła. W ogóle dużo róż jeszcze ma pączki. Chopiny tutaj z tyłu widzę, że mają pączki, aksamitki jeszcze pięknie sobie kwitną, więc oby taki stan rzeczy trwał do listopada. W kolejnym wideo, w którymś z kolejnych wideo pokażę Wam, jak obsadzać donice tulipanami. No i myślę, że jeszcze troszeczkę po ogrodzie pochodzimy, bo pogoda, mam nadzieję, że pogoda wrześniowa, przełom września i października jeszcze nas troszkę porozpieszczają, jeszcze będziemy mogli troszeczkę w tych ogrodach sobie i popracować, ale co najważniejsze, zrelaksować się. Punkt numer 11. Relaks, kawka i uśmiech. Tak podaje mój przewodnik ogrodowy, że jest to najważniejszy punkt programu. Nie wiem jak Wy, ale ja założyłam sobie taki poradnik ogrodnika, nazwałam go Moje Ogrodowisko. Jest to zeszycik, w którym zapisuję sobie takie najważniejsze, najistotniejsze sprawy, które mam wykonać w ogrodzie. Zrobiłam sobie kilka zakładek, na przykład mam tutaj zakładkę róże, róże, które chciałabym kupić. Mam tu zakładkę na przykład zielone zakupy plus architektura ogrodu, prace, które muszę wykonać w danym miesiącu. Siejemy, sadzimy, przesadzamy i tak dalej, i tak dalej. Kolejna zakładka to rośliny doniczkowe. Proponuję Wam, żebyście sobie również założyli taki zeszyt, bo idąc po ogrodzie widzimy, co trzeba zmienić, co trzeba zaplanować na przyszły rok, jaką rabatę może ulepszyć, co dosadzić, co zrobić. To są rzeczy, które wiadomo, ulatują nam z pamięci, a jeżeli zapiszemy, no to wtedy sobie super możemy to wszystko zaplanować, zaprojektować i zrobić. Mam nadzieję, że dzisiejsze moje wideo Wam się spodobało, że wykorzystacie może niektóre z moich sugestii, co powinniśmy jeszcze zrobić w jesieni i we wrześniu. Serdecznie Was zachęcam do subskrybowania. Bardzo się cieszę, że Was przybywa coraz więcej na moim kanale. Będę się starała nagrywać fajne filmy, inspirujące filmy i do zobaczenia następnym razem.